Wartość tego, co myślą i co robią oświeceni, polega na wolności od obcego kierownictwa.
Gołdap ma prawo czuć się w tym roku szczególnie wyróżniona. Stała się bowiem centrum wymiany myśli wokół Immanuela Kanta. To z Gołdapią łączyła go więź szczególna. Wielki filozof epoki oświecenia rzadko opuszczał swoją stałą siedzibę w Królewcu. Wiadomo natomiast, że wyjątek stanowiły ziemie przynależne dziś do regionu Warmii i Mazur. To w Gołdapi odwiedzał swojego przyjaciela, ówczesnego dowódcę gołdapskiego garnizonu, generała Daniela Friedricha von Lossow. Nie bez przyczyny zatem to właśnie tu o myślicielu z Królewca opowiadali znamienici polscy filozofowie i naukowcy różnych specjalności.
Jest to niezwykłe wydarzenie, które gromadzi nie tylko pasjonatów filozofii, lecz także tych,
Konferencję filozoficzną Wokół Kanta zorganizowała Biblioteka Publiczna w Gołdapi przy współpracy z tutejszym Urzędem Miejskim.
To, że Kant tutaj był, to jest bardzo dobrym pretekstem do tego, żeby się dowiedzieć, czym się Kant zajmował i jak, na czym polegał ten jego szczególny wkład, to, że się mówi, że po nim filozofia się zmieniła. Bo Kant nie należy do łatwych filozofów, wręcz przeciwnie, należy do bodaj najtrudniejszych. Wobec tego sam fakt, że był sławnym filozofem, to za mało. Wydaje mi się, że dobrze jest, żeby również osoby, które na co dzień nie interesują się filozofią, żeby po prostu wiedziały, za co tak cenimy Kanta, czy za co się go tak ceni. Mi się wydaje, że ta, ta impreza jest niezwykle wartościowym wydarzeniem, zwłaszcza że też mamy, tak ogólnie rzecz biorąc, istnieje taka tendencja do centralizowania ważnych wydarzeń. Lepiej, żeby tego nie robić, mówiąc inaczej, jeśli wierzymy w to, że filozofia jest ciekawym, ważnym, cennym przedsięwzięciem, to wszędzie.
Cykl podobnych wydarzeń będzie jedną z form celebrowania roku Kanta na Warmii i Mazurach. Ich kształt i warstwa merytoryczna nie ograniczą się tylko do filozofii. Będą promieniować na wszystkie dziedziny nauki, bo nie jedna czerpie z myśli Kanta lub też wokół tych myśli buduje nowe tezy.
Publikacja Ostatnie dni Immanuela Kanta.
Jak zauważył gołdapianin z urodzenia Jarosław Słoma, śmiało można nazwać Kanta jednym z dwóch tytanów ludzkości i, co ważne, są związani z naszym regionem.
Kopernik ze swoją teorią heliocentryczną dokonał przełomu w naukach ścisłych, a ojciec filozofii nowożytnej, jak mówiono, wszystko kruszący Kant, Jak sam powiedział, dokonał przewrotu kopernikańskiego w dziejach myśli i filozofii. Obaj patrzyli w nasze niebo. Kopernik patrzył w słońce, gwiazdy i planety, szukając tam ładu stwórcy, a Kant patrzył w gwiazdy, szukając ładu moralnego. Tacy geniusze ludzkości tutaj tworzyli i to, gdzie funkcjonowali, miało też wpływ na ich przemyślenia i dzieła. Wiemy, że młody Kant przebywał w kilku miejscach obecnego województwa warmińsko-mazurskiego, w tym bywał w Gołdapi i możemy być dumni, że te pobyty, czy w Jarnołtowie, czy w Gołdapi, czy w Braniewie, zapewne wpływały na jego przemyślenia i dotyczące wiecznego pokoju, czyli utrzymania pokoju między państwami i stworzenia pewnych instytucji, których emanacją jest dzisiaj Unia Europejska. Możemy krótko powiedzieć, idea Zjednoczonej Europy powstała na terenie naszego regionu.
Niewiarygodne, że kantowski traktat o wiecznym pokoju, który powstał przeszło dwieście lat temu, dziś traktowany jest jako jeden z podstawowych dokumentów Unii Europejskiej. A rewolucyjna idea, zwana przewrotem kopernikańskim, wciąż jest przedmiotem rozważań naukowców i bazą wielu teorii naukowych. Teza Kanta, iż przedmiot jest kształtowany przez ludzką myśl, a nie odwrotnie, wstrząsnęła niegdyś światem naukowców przekonanych, że to myśl dostosowuje się do poznawanych przedmiotów. Zgodnie z kantowską krytyką czystego rozumu nie doświadczamy zatem świata takim, jaki jest.
Główna myśl, która mu wpadła do głowy, jeśli chodzi o, o metafizykę, to że większa część tego, co myślimy na temat świata e, materialnego, jest e, oparta na dość prymitywnym wyobrażeniu, że rzeczy wyglądają tak, jak mówi zdrowy rozsądek. Natomiast Kant był pewien, że rzeczy wyglądają inaczej. Świat naprawdę w znacznej stopniu jest stworzony przez nas, nasz umysł.
Czy widzimy świat jedynie przez pryzmat swoich zmysłów i kategorii umysłowych, jak to twierdził Immanuel Kant? Istnieje jego zdaniem świat fenomenów, ale i bliżej nieokreślonych noumenów, świat inny niż ten, który dostrzegamy. Nie mamy jednak umysłu, który pozwalałby nam ten świat poznać. Wiedza nie jest więc ani absolutna, ani pewna. Tezy głoszone przez filozofa, choć trudne w swojej wymowie, są zdaniem profesor Magdaleny Środy warte poznania, bo zmuszają do głębokiej refleksji, pobudzają apetyt na wiedzę, ale też skupiają uwagę wokół człowieka praw i obowiązków.
Mamy dbać o własną doskonałość i szczęście innych, a nie na odwrót.
Kant jest rzeczywiście ważny, bo to jest największy filozof oświecenia. A oświecenie to jest taka epoka, którą doskonale w tekście Co to jest oświecenie wyraził Kant, mianowicie epoka dojrzałości, w której e, powinniśmy mieć odwagę być niezależnymi. Sapere aude mówił, e, mówił Kant, czyli po prostu porzucić wszystkie wsporniki, które mamy, religie, różne autorytety, przesądy, skłonności również. Więc to jest takie wezwanie do odważnego, samodzielnego myślenia, do myślenia w ogóle. Kant jest w ogóle nauczycielem myślenia i mimo że jego dzieła są niesłychanie trudne dla zwykłego człowieka, to to jest świetna gimnastyka umysłu, naprawdę, więc polecam.
Nie bezpodstawnie Sejmik Województwa ustanowił dwa tysiące dwudziesty czwarty rokiem Kanta na Warmii i Mazurach. A spiritus movens idei rozpowszechniania w ten sposób kantowskiej filozofii stało się Archiwum Państwowe w Olsztynie. Wszak dysponuje najbogatszym zbiorem dokumentów, również tych sygnowanych ręcznie przez wielkiego filozofa. Archiwum stworzyło dodatkową stronę internetową specjalnie dedykowaną myślicielowi z Królewca, a także całoroczny harmonogram poświęconych mu wydarzeń, które współorganizują Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie oraz Warmińsko-Mazurski Kopernikański Instytut Kultury. To będzie rok pełen rozważań, dyskusji i ciekawych wniosków. I jak widać, wokół myśli Kanta zaczynają krążyć także dużo młodsze umysły, zainteresowane filozofią z najwyższej półki.